Za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? Oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. A wy, za kogo mnie uważacie? Jezus każdemu z nas zadaje to pytanie. Za kogo mnie uważasz? Kim ja dla ciebie jestem? Żeby nasza odpowiedź nie była tylko teorią, spróbujmy zrobić sobie takie małe ćwiczenie. Weźmy sobie 5 albo 10 osób z naszego otoczenia, bliskich nam, albo bliskich nie tylko pozytywnie, ale o których myślimy, których widzimy, albo ich bardzo kochamy, albo nienawidzimy, albo tęsknimy za nimi, albo chcemy od nich uwolnić. Ludzie, o których myślimy. I spróbujmy zadać sobie to pytanie, kim oni dla nas są? Za kogo ich uważamy? Nie tylko mąż, żona, dzieci, sąsiad, kierownik, dyrektor, ale jakie uczucia się budzą? Co ja myślę, co ja czuję, jak ja o nich myślę? I potem spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie, za kogo wy mnie uważacie? Żebyśmy po tych ludziach postawili sobie Pana Jezusa i spróbowali Mu odpowiedzieć, kim On dla nas jest. Co tak konkretnie, jakie uczucia, jakie myśli rodzą się w odpowiedzi na to pytanie, za kogo mnie uważacie? I jeśli On dla nas jest ważny, to nie będziemy zapominać o modlitwie. Jeśli On dla nas jest autorytetem, to będziemy słuchać Go i żyć tak, jak On nam mówi. A potem w odpowiedzi Jezus mówi nam, tak jak powiedział Piotrowi, kim On jest dla niego, za kogo uważa Piotra. On nam też Jezus odpowiada, za kogo nas uważa, kim my dla Niego jesteśmy. Zachęcam dziś do adoracji, żebyśmy znaleźli czas na chwilę adoracji w Kościele i odpowiedzieli Jezusowi i usłyszeli Jego odpowiedź. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Z Panem Bogiem.